Trzywyrazowy ciąg jest geometryczny i rosnący. Ja to od razu zapiszę, dobra. Może sobie od razu zapiszę, co z tego wynika. Wynika z tego, że środkowy wyraz do kwadratu to jest mnożenie skrajnych. Tak, jest taki wzorek w tablicach. To jest poziom podstawowy. <laughs> Użycie takiego wzoru. Druga sprawa. Suma wyrazów tego ciągu jest równa sto pięć. Czyli x plus y plus z to jest równe sto pięć, bo to jest trzywyrazowy ciąg. Nie ma więcej wyrazów. Ok, liczby x, y, z są odpowiednio pierwszym, drugim i szóstym wyrazem ciągu arytmetycznego. Hmm. Mogę sobie tutaj napisać, że ten x to jest a jeden, y to jest drugi wyraz, czyli a dwa, a z to jest szósty wyraz, a sześć. Tak jest tutaj napisane pierwszym, drugim i szóstym wyrazem ciągu a n. No i super, to jest założenie, które zawsze jest w ciągach. Oblicz x, y, z. Hmm, no takie zadanie to mogłoby być chyba na poziomie podstawowym. Tak coś czuję, no ale dobra, to spróbujmy sobie rozwiązać to zadanie. Ciąg arytmetyczny, a n jest arytmetyczny. No i można sobie skorzystać przede wszystkim ze wzoru na a n z tablic. Ja go tutaj nie wstawię, ale ci go zapiszę. O, zobacz takie. Takie coś. Spróbuj zrobić samodzielnie to zadanie i porównaj sobie ze mną. To jest zadanko bardzo proste, przyjemne. Ok, to może najpierw sobie rozpiszę to x plus y plus z to jest sto pięć. Czyli x plus y plus z to jest sto pięć. I wstawię sobie, że to jest a jeden plus a dwa plus a sześć. To jest sto pięć. a jeden to a jeden, a dwa to jest a jeden plus r, a sześć to jest a jeden plus pięć r. Mogę korzystać z tego wzoru, żeby to wyznaczać, albo z logicznego myślenia. Ok. I teraz dodaję sobie a jeden, mam trzy a jeden, dodaję sobie r, sześć r to jest sto pięć. Mogę sobie to jeszcze podzielić na trzy. A jeden plus dwa r równa się trzydzieści pięć? trzydzieści pięć. Tak. No i teraz uwaga, mogę z tego wyliczyć A jeden albo R, ale nie wiem, co będzie bardziej przydatne. Może A jeden, bo w sumie tak ładnie wyjdzie, jak policzę A jeden, to będzie trzydzieści pięć minus dwa R. I to na pewno się do czegoś przyda. Patrzę, jakie jeszcze mam tutaj inne dane, że to jest ciąg geometryczny, czyli od razu to równanie, które sobie zapisałam. Więc zapiszę sobie to równanie i rozpiszę je od razu. Czyli tak, y kwadrat, y to jest a dwa, czyli a dwa do kwadratu równa się x to jest a jeden i z to jest a sześć.
Mhm. Czyli tak, a dwa to było a jeden plus r do kwadratu równa się a jeden razy a jeden plus pięć r. Nawiasik, pamiętamy o nawiasach. Teraz mogę tu zacząć liczyć od razu, albo mogę sobie jeszcze to a jeden podstawić. Może sobie od razu podstawię, a potem będę wyliczać. Czyli tutaj zamiast a jeden podstawiam sobie trzydzieści pięć minus dwa r plus r, tu zamiast a jeden podstawiłam, do kwadratu równa się a jeden. Hmm, miałam podstawić. A jeden to jest trzydzieści pięć minus dwa r razy. W ogóle, czy to ma sens, że ja to tak od razu podstawiam? Nie wiem, ale już trudno, już podstawiam, już lecę z tym. Plus pięć r. Nie ma co się zastanawiać. Ok, czyli mam trzydzieści pięć minus r do kwadratu równa się trzydzieści pięć minus dwa r, a tutaj będzie trzydzieści pięć plus trzy r. No i teraz sobie wszystko policzę i obliczę r, potem obliczę a jeden i później obliczymy x, y, z. Bardzo proste zadanko, spróbuj samodzielnie. Liczę sobie szybko to kalkulatorem. Oczywiście każda inna metoda jest poprawna. Jeśli jest poprawna, to jest dobra, więc możesz używać jakiejś innej metody, jeśli masz ochotę. Tak. Mhm. I teraz sobie jeszcze upraszczam. To się skróci. Mhm. Wszystko przerzucę sobie na jedną stronę, czyli mam zero równa się minus siedem r kwadrat plus sto pięć r. Chyba tyle. Mogę sobie podzielić wszystko na siedem minus r kwadrat, dodać sto pięć na siedem, piętnaście r. Mogę sobie r wyciągnąć przed nawias i będę mieć minus r. O, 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 już się nie zmieści tutaj. Tak. Mm, no dobrze, tutaj może tak ciaśnie się minus r albo w ogóle r przed nawias i mam minus r plus piętnaście. Dobra, z tego mi wynika. Z tego mi wynika, że albo r może być równe zero, albo r może być równe piętnaście. Czyli mam dwie opcje, albo taką, albo taką. No i teraz uwaga. Dobrze by było zastanowić się, jakie były założenia w tym zadaniu dotyczące tego ciągu. Mieliśmy ciąg geometryczny i było napisane, że ten ciąg geometryczny ma być rosnący. Jak jest ciąg geometryczny x, y, z, on musi być rosnący. A zobacz, a jeden, a dwa No, to będzie ten x, y. Dwa wyrazy ciągu. Jeżeli r by było równe zero, te wyrazy byłyby takie same i ten ciąg nie byłby rosnący. Więc to r równe zero odrzucam. Odrzucam, bo wtedy ten nasz ciąg geometryczny nie byłby rosnący. Czyli wybieram to. To wybieram. Wybieram to R. I teraz jeszcze muszę policzyć A jeden i policzę X, Y, Z. Bardzo proste zadanie. A jeden mam tutaj. Mhm. Sobie teraz policzę do A jeden. I mam tak, A jeden to jest trzydzieści pięć minus dwa R, czyli A jeden to jest trzydzieści pięć minus dwa razy piętnaście, to będzie pięć. A jeden to pięć. No i teraz możemy sobie policzyć X, Y, Z. Liczę sobie X, Y, Z. Tutaj policzę X, Y, Z. X to jest A jeden, czyli to jest pięć. Y to jest A dwa, czyli A jeden plus R. A jeden to jest pięć, R to jest piętnaście, czyli dwadzieścia. I Z to jest A sześć, czyli A jeden plus pięć R, czyli to będzie pięć plus pięć razy piętnaście. Czyli to jest moja odpowiedź. X pięć, Y dwadzieścia, Z osiemdziesiąt. Całkiem fajnie to wyszło i przyjemnie. Zobaczmy schemat oceniania. I uwaga, schemat oceniania dla różnych sposobów jest różny i tych, e, jakby punktacji jest bardzo dużo różnych w zależności od sposobu, więc nie wstawiam tego tutaj, ale dla Ciebie ważna informacja. Uwagi, czyli jeżeli zdający obie strony otrzymanego równania podzieli przez wyrażenie zawierające niewiadomą i nie umieszcza zapisu, że to wyrażenie jest różne od zera i rozwiąże zadanie do końca, to otrzyma co najwyżej trzy punkty. O co tutaj chodzi w tym założeniu, w tym, w tej pierwszej uwadze? Jeżeli masz takie równanie, o takie, i tutaj stronami sobie podzielisz przez R i nie napiszesz założenia, że to R musi być różne od zera, jak nie napiszesz tego, to tracisz punkt. O to chodzi. W tej treści zobaczmy, czy tracisz jeden punkt, czy dwa. Możesz co najwyżej trzy otrzymać punkty. Zadanie jest za cztery punkty, czyli tracisz jeden punkt za coś takiego. Bez napisania założenia. Jeżeli zdający popełni błąd, który nie jest rachunkowy i rozwiąże zadanie do końca, to może otrzymać co najwyżej dwa punkty za całe rozwiązanie zadania. Chodzi o to, że tutaj użyjesz sobie złego wzoru, po prostu użyjesz. To nie jest błąd rachunkowy, tylko użyjesz złego wzoru, to możesz maksymalnie dwa punkty z czterech otrzymać. Czyli za użycie złego wzoru to, to będziesz mieć duży problem. <laughs> Tak, czyli połowa punktów do kosza. Ok. Zobaczmy kolejne zadanko.